Rekrutacja do miejskich szkół podstawowych w Jaśle dobiega końca. W mieście działa dziewięć placówek, a zapisy odbywają się wyłącznie w formie elektronicznej.
Rozpoczęliśmy zapisy do naszych miejskich szkół podstawowych. Na terenie miasta funkcjonuje ich dziewięć, więc rodzice mogą wybrać tą placówkę, która najbardziej im odpowiada, czy to ze względów logistycznych, czy też według nich spełnia ich oczekiwania.
Rodzice dzieci zamieszkałych w Jaśle powinni zgłosić swoje dziecko do szkoły obwodowej. Wystarczy wypełnić zgłoszenie online, wydrukować je i dostarczyć do sekretariatu placówki.
Są to zapisy elektroniczne. Są dokładne instrukcje, jak to wygląda, trzeba wejść na stronę, do, zalogować się i tam wybrać szkołę, do której chce się zapisać własne dziecko. Natomiast jeżeli jest to szkoła, która nie jest w naszym obwodzie, wybieramy trzy szkoły, z tym, że zaznaczamy tą pierwszą, którą do której najbardziej chcemy, żeby nasze dziecko uczęszczało.
Dzieci spoza Jasła również mogą się zapisać, jednak pierwszeństwo mają dzieci zameldowane na terenie miasta.
Taka możliwość jest, żeby dzieci z okolicy zapisywały się do naszych szkół, też dzieci spoza, spoza Jasła. Natomiast trzeba przypomnieć, że pierwszeństwo oczywiście mają nasze dzieci, które tutaj są zameldowane, tutaj mieszkają. I to jest w pierwszej kolejności, natomiast jeżeli będą wolne miejsca, to oczywiście też w takim przypadku przyjmujemy dzieci spoza terenu miasta.
Miasto zapewnia, że dla każdego ucznia znajdzie się miejsce.
Możemy to zaobserwować, że ta demografia nie jest dla nas korzystna. Tych dzieci jest coraz mniej, to szczególnie już będziemy niedługo mogli zauważyć w przedszkolach. W szkoły jeszcze ten troszeczkę z tego wyżu, chociaż też oczywiście są to niskie liczby, niskie liczby w porównaniu do lat poprzednich. Natomiast możemy zapewnić, że z pewnością te miejsca w tych naszych szkołach się znajdą. Wiadomo, że pewnie ta liczba klas pierwszych będzie, zależ-, będzie różna i w różnych placówkach będzie to różna liczba klas, które powstają. My staramy się zawsze wysłuchiwać w opinię rodziców i, i zobaczymy, jak będzie to wyglądało już po zakończeniu rekrutacji.
Rekrutacja potrwa do dwudziestego pierwszego marca.